Becky Hemsley, Kobieta. Czyta Kinga Wiśniewska. Usiadła z tyłu i powiedzieli, że była nieśmiała. Prowadziła z przodu i nienawidzili jej dumy. Prosili ją o radę, a potem kwestionowali to, co mówiła. Powiedzieli, że jest głośna. Potem byli zszokowani jej milczeniem. Kiedy nie dzieliła swoich ambicji, powiedzieli, że to smutne. Więc opowiedziała im swoje sny, a oni powiedzieli, że jest szalona. Powiedzieli jej, że posłuchają, a potem zakryli uszy. Przytulali ją, podczas gdy śmiali się z jej lęków. I słuchała tego wszystkiego, myśląc, że powinna być dziewczyną, którą kazali jej być najlepiej, jak potrafiła. Ale pewnego dnia zapytała siebie, co jest dla niej najlepsze, zamiast próbować zadowolić wszystkich innych. Poszła więc do lasu i stanęła wśród drzew. Słuchała, jak wiatr szepcze i tańczy z liśćmi. Przemówiła do wierzby, wiązu i sosny i powiedziała drzewom to, co jej mówiono raz za razem. Powiedziała im, że czuje, że nigdy nie jest wystarczająca. Była albo za mało, albo zdecydowanie za dużo, za głośna lub za cicha, za gwałtowna lub za słaba, zbyt mądra lub zbyt nierozsądna, zbyt odważna lub zbyt łagodna. Znalazła małą polanę otoczoną jodłami i zatrzymała się i słuchała, co powiedzą do niej drzewa. I siedziała tam godzinami, nie chcąc stamtąd wychodzić, bo las nic nie powiedział. Po prostu pozwalał jej oddychać.